Witam. Wracamy do moich mini rodzinek, które już nie są takie mini. Dzisiaj jest 28 czerwca, czyli w zasadzie prawie koniec sezonu pszczelarskiego. Jak się rozwinęły moje mini rodzinki? Zobaczymy do pierwszego z tych uli. Tutaj mamy nadstawkę, jak widać, i dostała ta pierwsza rodzina, która bardzo słabo zaczynała, niby była głodna, dostała 10 ramek, osiemnastek, po prostu węzy. Co jest w tej nadstawce? Zajrzyjmy. Jest po prostu, co tu dużo mówić, nadstawka miodu. Więc rodzina, o której w ogóle nie marzyłem, żeby coś przyniosła, przyniosła całą nadstawkę miodu. Jakąkolwiek ramkę wyciągnę, to proszę bardzo, sklepią. Już tam w 1/4 na przykład ta jest zasklepiona. Tutaj boczna ramka, krajnia ramka może być troszeczkę gorzej, ale ta strona jest prawie zapełniona, ta jest mniej. W zasadzie mógłbym ją przestawić na bardziej na środek i niech jeszcze noszą, bo kwitnie lipa. Co prawda lipa szerokolistna, ona już tak dość poważnie kwitnie z tydzień, więc teraz mają co nosić, może jeszcze z tydzień będą miały co nosić. Zajrzyjmy do gniazda. Ściągam nadstawkę, która, tak jak mówię, to jest nadstawka na 18. No, ciężar jest, także jestem zadowolony. I co w tej rodzinie, która była taka niby niedożywiona, ktoś tam chciał mnie kijem bić po dupie, a proszę bardzo, a rodzina, jak jest mało pszczół, to potrzebuje mało jedzenia. Choćbyś wlał wiadro syropu, jak jest dwie ramki pszczół, to pszczół przez to nie przybędzie. Podawałem im po trochę, po trochę i jedzenia. Dwie ramki czerwiu i dołożyłem. No, tu nawet sobie zrobiły wianek z jedzeniem. Jajeczka są. Trochę taka ramka niezarówna.
Resztki jakiegoś czerwiu trutowego. To jest ramka przedostatnia, a na ostatniej zobaczymy, co jest. Czy jest czerw, czy jest raczej pokarm. No, pewnie jest i to, i to. Z tej strony tylko pokarm, a z tej też pokarm, czyli miód i pierzga. Jakaś tam ciągle miseczka. Zastanawiam się, czy nie ma ochoty wejść w stan rojowy ta rodzina, ale mam nadzieję, że nie. Nie będę przeglądał całego korpusu, bo całego gniazda, bo to nie ma sensu za bardzo. Może jeszcze jedną ramkę wyciągnę środkową. Po prostu ciągle sens taki. O, to też i pierzgi nanosiły. A i ramka taka trochę pokrzywiona. Ale pierzgi tu ładnie mają. Także jeszcze może jedno. Także ci, co są zwolennikami łączenia rodzin, no zawsze ryzykują, że połączą chorą rodzinę ze zdrową i będą mieć jedną chorą. A ja wolę słabiutką rodzinę wspomagać i dać jej szansę. Ale tu widzę matecznik, mam nadzieję, że pusty, bo taki dość długi. Ho, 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 ale numer. Tu jest już larwa w tym mateczniku, więc to nie jest dobrze, bo trzeba będzie przeglądnąć cały ul. Co prawda to taka larwa parodniowa, ale była w mateczniku, a tutaj ale numer. Popatrzcie, jaki matecznik. <laughs> Widzicie? Widzicie, jak to jest? Rodzina, która była słaba, po prostu nawet zdążyła wejść w stan rojowy, przynieść nastawkę miodu i wejść w stan rojowy. No cóż, to będę musiał zlikwidować, bo to nie ma takiej opcji, żeby tego. Nie mam nożyka do wycięcia tego, ale to zrobię później. Także na razie przerwa. To jest drugi ul z trzech tych mini moich rodzinek. Mini to były oczywiście w kwietniu i I na początku maja. Teraz jest koniec czerwca, tak jak mówiłem, 28 czerwca i oczywiście sytuacja się zmieniła. Tu są dwa korpusy typowe wielkopolskie, 10-ramkowe. Drugi korpus, wiadomo, z miodem. Co zrobiłem? Proszę bardzo. Rodzinka, która była ratowana na wiosnę, bo była jedna uliczka pszczół. Jedna ramka czerwiu była poddana gdzieś w połowie kwietnia bodajże. Tam na filmikach pewnie to by było widać. Co zrobiła rodzina? Ano rodzinka nosi miód i sklepi go. Praktycznie pełna ramka miodu. A żeby łatwiej było przeglądać, odłożę tą ramkę. A przeglądnę tylko tak, parę ramek, żeby widać było. Ciężka ramka. To jest ramka, która pewnie zostały tutaj ostatki tego czerwiu trutowego, bo to ramka została podniesiona z dołu do góry i jest też pełna ramka miodu. Druga, trzecia pełna, praktycznie cała zasklepiona. I tu tak samo są resztki czerwiu trutowego, bo to też była podniesiona, chyba dwie albo trzy ramki podnosiłem do góry, żeby wymienić na nowe. Proszę bardzo, następna pełna ramka miodu. Także gdybym połączył te dwie rodziny, no nie wiem, może by przyniosły dwie nadstawki miodu, ale miałbym jedną rodzinę. Tak, mam dwie. Rodzina się bardzo dobrze sobie poradziła i rodzinka przyniosła mi miód. Czego się prawdę mówiąc niekoniecznie spodziewałem, bo myślałem, że będzie o wiele gorzej. Tak mało było pszczół. Wstawię tą ramkę, ponieważ tu już nie będę nic zaglądał, a z drugiego końca nadstawki Zajrzymy do jednej. Czy tej strony też jest miód? No ta lżejsza ramka, czyli widać, że od tamtego końca no jest miód, o tak, połowę ramki. Czyli tu jeszcze nie doniosły. Niechby było z 7 ramek miodu, bo widzę, że siódma ramka jest pobielona. Ta. To dziękuję i za to. Nie będziemy przeglądać gniazda, dlatego że gniazdo przeglądałem gdzieś tydzień temu w poszukiwaniu mateczników. Jest tam wszystko dobrze. 8 ramek czerwiu, mateczników gdzieś koło tygodnia temu nie było, więc w sumie rodzinka pracuje stabilnie. No i to jest efekt ratowania rodziny, która miała jedną uliczkę pszczoły w pierwszych dniach kwietnia. I tu jest trzecia rodzina ratowana z mini rodzinek. No i tu muszę powiedzieć, że jest efekt gorszy, dlatego że rodzina miodu nie przyniosła. Nie przyniosła dlatego, że jednak matka nie czerwiła za dobrze, więc postanowiłem wymienić tą matkę. Teraz jest tutaj młoda, czerwiąca matka już gdzieś koło tygodnia, półtora, więc nie ma sensu otwierać tam, nic ciekawego nie zobaczymy. Rodzina siedzi gdzieś na 10 ramkach, więc jest już taka dość duża rodzina. No ale efekt jest taki, jaki jest. Myślę, że w sierpniu, jak zakwitnie nawłoć, to ta rodzina jeszcze mi przyniesie trochę miodu. No oczywiście jakbym zrobił odkład na początku czerwca, to pewnie efekt byłby taki sam. No ale no takie doświadczenie, taki test. Jest sens ratowania słabych rodzin na wiosnę? Lepiej łączyć, czy lepiej ratować? No, można tak powiedzieć, ocencie sami. Ja jestem zwolennikiem ratowania, dlatego że połączenie rodzin zawsze jest ryzyko, że się przeniesie z jednego ula do drugiego chorobę i zostanie jedna rodzina i to jeszcze chora. A jak na przykład z trzech rodzin są dwie zdrowe, a jedna niezbyt, to i tak jestem do przodu, bo dwie zdrowe rodziny mam i przyniosły miodu. A jak inne rodziny przynosiły miód, to dołączyły kawałeczek filmu.
Chciałbym przy okazji pokazać ramki warszawskie poszerzane, czy dojrzały miód, czy nie. O, taka rameczka, jak widać za sklep praktycznie na zero, z drugiej strony troszkę mniej. Druga ramka trochę mniej, bo na dole trochę pierzgi. A trzecia ramka, jeszcze jedna. O, proszę bardzo. Tak moje pszczółki no nie głodują. Pracują wspaniale. I druga strona ramki. Warszawska poszerzana albo Dadanta. I dojrzał ten miód. Dojrzał ten miód. No, 7 takich ramek ula. To chyba trzeba powiedzieć, że nie jest źle, a ta w ogóle to jest prawie że półtorej grubości. Ile poszerzona, bo miały miejsce z kraja. Także tak pracują w mojej pasiece pszczoły. To wszystko.